Kolejny piękny dzień pracy. Kupiłem koszyk na bidon, wreszcie nie będę odwodniony. Najtańszy firmy Cross w sklepie Cross i widziałem tam ten rower za 9000 zł. Tylko że rozmiar M ramy, rozmiar S zdaje się można kupić taniej, widziałem w internecie. Nawet o 1000 zł taniej. A siodełko sobie podniosłem o jeszcze 1 cm w górę dzisiaj i teraz już jest idealnie. Trochę za nisko było przez wszystkie te dni poprzednie. Dokręciłem też tę śrubę, kierownica nie będzie mi tutaj latać teraz, a raczej mostek nie będzie się kiwać. Ale jest to trochę dziwne, że to się poluzowało. Nie wiem, czy nie będzie się ponownie luzować. Może trzeba wozić przy sobie klucz. <laughs> Na razie jest bardzo dobrze. To siodełko... A co to za brudy? To siodełko podniesione bardzo dużo daje. Jest jeszcze lepiej. Idę. Pierwszy odbiór. Babilon i gdzieś do centrum wylatuje. Ło, to tu mają jeszcze jedną salę. Taką, wiecie, na specjalne okazję. Nie wiedziałem. To jest bardzo duża restauracja, tylko że stoliki ma daleko od siebie. No i się okazało, że przy mieszkaniu w sumie tam parę bloków dalej mamy sklep Crossa. Nawet go nie zauważałem, a rzeczywiście no. Dobrze opisany, nawet stoją takie flagi przed tym sklepem, że też mi się w oczy nie rzucił nigdy. I co? I kupiłem najtańszy koszyczek, bo te droższe to jakieś takie z plastiku, kurde, ja ich nie lubię. Wiem, że mam taki sam. O, czekajcie, zaraz. Bo jak bidon będzie przeciekał, to woda tu będzie kapać. No i tak się właśnie dzieje, o cholera. No dobra, ale to chyba ta zaślepka chroni, nie? Bo w czasie deszczu też tam kapie. A to jest zły bidon, bo on przecieka. Właśnie, muszę chyba wozić ten wyższy, ten inny. Jadę na Daszyńskiego 2B. Czyli wiadomo, ten biurowiec w centrum. Mój ulubiony chyba. Ale golfik, dwójeczka, czerwony, fajny. Stary, znaczy chyba dwójeczka, o ile dobrze rozpoznaję. Zaraz się tutaj zrobi spięcie od tej wody, która tam z bidonu kapie, prosto do gniazda ładowania. I rower się odblokuje, oj, zacznie szybciej jeździć. Jeszcze rano zdążyłem odcinek zmontować, ale już miniaturki nie było czasu kiedy zrobić, także wpadł bez miniaturki. W ogóle te nadawanie tych tytułów to już tam nie wiem jak to nazywać, byle co już tam piszę. Chociaż zgodnie z prawdą, o, piękny okres życia nazwałem <laughs> ostatni odcinek, bo to jest, kurczę, naprawdę pięknie mi się teraz żyje. Lato, sierpień, pojazdy elektryczne, miłość, co jeszcze? Pieniądze. Dobra, ten bidon przecieka tylko jak jest do pełna nalany. Już trochę upiłem, zaraz przestanie przeciekać. Dostarczyłem i wpadł odbiór w tym samym budynku, do którego dostarczyłem i dostawa też jest do tego samego budynku. Także to od 1 września to nie za dobrze płatne by było coś takiego. A spotkałem jakąś tam dziewczynę z Pyszne, porozmawialiśmy właśnie o tym, że będzie gorzej. Że ktoś tam wyliczał nawet już, że będzie miał, jak robi dużo dostaw naprawdę rowerem w miesiącu, to że będzie miał 500 czy 600 zł mniej niż obecnie. No ale wiadomo. No, czyli nie tylko ja tam z tyłu przychodzę do tej tylnej recepcji, tylko inni kurierzy też. Tam wcześniej jakiś chłopak był, Pyszne, teraz ta dziewczyna, także niektórzy idą do tej przedniej, niektórzy idą do tej tylnej. Skąd ci klienci w ogóle mają wiedzieć, gdzie szukać? Ja to zawsze mówię, że jestem przy tej tylnej recepcji.
Mogłem zapytać tej dziewczyny, powiedzieć, więc ty też lubisz od tyłu. Dobra, i teraz nie idę wcale do wyjścia żadnego, tylko tu. Z powrotem w to samo miejsce. Teraz, a gdzie to w ogóle jest? A, tutaj. O, nawet, o, nie, zaraz tu? A tak, tutaj. Ja zawsze sobie tutaj siadam po lewej. Tu i tutaj czekam na klienta zawsze. Dobra, koniec tego biura na razie. Jadę do Elegance Kebab. Gdzie ja ten rowerek przypiąłem? Tutaj zawsze przypinam. Jest tutaj. Tu ciasno dosyć, nie za wygodnie, ale dobra. No i nie ma kebabu. Coś mi tam powiedzieli, nie za bardzo po polsku mówią, ale powiedzieli, że dzisiaj nie robią, chyba im nie działa to po prostu, czy co? I nie mogą zrobić i chyba chcą, żebym anulował. No napisałem do supportu, ale czekam i czekam. Kurde, czas stracę, osiądę sobie na tej ławce. A ja sobie teraz... O, piszą tu. Poproś, żeby... Co? Żeby zadzwonili. O kurde, będą dzwonić do Wrocławia, oni po polsku nie mówią za bardzo. A ja sobie uświadomiłem, że jest jeszcze jeden próg za 400 dostaw, ale jest jeszcze za 550. Kolejny. Zapomniałem o tym. Dobra, jeszcze raz tam wszedłem, powiedziałem, żeby... Znaczy miałem powiedzieć, żeby zadzwonili, ale już taki inny taki się znalazł, który mówi po polsku i on już sam wiedział, że trzeba zadzwonić i zadzwoni i zaraz mi to odepnął, ale sporo czasu tu tracę. A ja chcę zrobić 550 dostaw przecież. <laughs> A ile tam to daje złotówkę za... Czekaj, złotówkę więcej to daje, tak? Czyli co? Raptem 150 zł więcej by było. Tak? Dobrze mówię? Tylko taka różnica? Czy 550 zł więcej by było? Nie, 550 zł więcej. Nie, kurde, jak to? Aż tyle? To ja muszę zrobić 550 dostaw. Dobra, jeszcze raz napisałem na support i usunęli i wpadło Wabu Sushi, takie fajne. Dostawa do mBanku na prostej. Chyba tam dostarczałem już kiedyś. Ja teraz zamiast się cieszyć z tego, że zrobię 400 dostaw, to będę się martwił tym, że nie zrobię 550, no. Po co ten próg? Tak, dlaczego on jest tak wysoko? Czy on jest dla ludzi, którzy ani jednego dnia wolnego nie mają? No czyli w sumie to dla mnie. Załatwione. Klientka kazała mi wejść do środka. Myślałem, że poczekam sobie na zewnątrz, ale przy windach rozebrała. Wieża mBank. A tutaj po drugiej stronie wcześniej dostarczałem do tego, no, WeWork. Dobra. Dostarczone, to następne. Od razu coś wpadnie. Oczywiście. North Fish. North Fish w Złotych Tarasach. Spoko. Na Powiśle gdzieś. Dobra, dobry kierunek. Ach, znowu centrum ścisłe. Jak ja tu lubię jeździć. Na Powiśle w sumie też. Mogą mnie i tam zaraz skierować.
W końcu wypróbuję wtedy rower na Obrzeżnej. Czy już byłem tam rowerem elektrycznym? Nie pamiętam. Chyba nie. Kurde, 15 minut mam czekać, aż zrobią jedzenie. No niestety pechowo się trafiło, ale to już dzisiaj dzień jakiś taki na straty spisany. Już dzisiaj dużo nie zrobię, no. O, tutaj rzadko bywam, pod samym Pałacem Kultury. Jest jeszcze kinoteka? Napis jest. No nie, no jest kinoteka, racja. Ostatnio jak Deliverka był w Warszawie i tu dostarczał, to się zadzwonił do mnie i się pytał, gdzie jest wjazd na podziemny parking przy Pałacu Kultury. A ja szczerze mówiąc nie wiem. Także nie mogłem mu odpowiedzieć. Okazało się, że tam chyba wybudowali taki nowy zjazd od strony ulicy. Albo zawsze był, kurde, nie mam pojęcia. Ja nie korzystałem tutaj z parkingu nigdy podziemnego. A jemu klient się trafił, no, podobno miał opisane, że będzie na parkingu podziemnym, ale ostatecznie nie był. Ostatecznie gdzieś przyszedł z innego miejsca. Dobra, jadę na Smolną, także trochę kiepski dojazd taki, tam żadna ścieżka nie prowadzi. Mogłem jechać teoretycznie tym. No, Świętokrzyską i Krakowskim, znaczy Nowym Światem, ale dobra, już pojadę, nie wiem, po chodnikach albo po ulicy po prostu. O. I już. Tu chyba kiedyś był parking podziemny gdzieś, ale chyba coś się pozmieniało. Albo dobra, rowerem to przecież mogę tą pojechać. Chmielną, zapomniałem. To dawać tutaj ulicą Widok i na Chmielną, na Nowy Świat. To jest plan dobry. Ja tak ten amortyzator zachwalam, że taki wspaniały. Myślałem, że kosztuje może ze 2000 sam z siebie, ale nie, patrzyłem, ono kosztuje około 800 zł, ale jednak ma... No tam opisują to jako sprężyna powietrzna. No dobra, no powiedzmy, że coś takiego. <laughs> Ale dobry jest, dobry, ładnie pracuje. Według mnie lepiej niż mój, ale skok ma mały z kolei, bo chyba tam 63 mm czy 74, coś takiego. Trochę mało, mój ma 100 w czarnym rowerze. Kurde, mój czarny rower zapomniany. O, trzeba mu przeprowadzić konwersję na elektryka może, ale nie, nie. Nie lubię konwersji, ja lubię tylko firmowe, markowe elektryki. <laughs> Smolna 8, czy to nie będzie, kurde, ten taki wysoki budynek 16? Chyba tak. Taki coś tam ze szkolnictwem związany w jakiś sposób. Aha, dobra, tylko że źle pojechałem, widzę, wejście jest tu od tej. Znaczy pewnie są też inne wejścia. Zaraz, jak tu się dostać tędy? O. I co? Tu jest główne. Kurde, trzeba uważać podjeżdżając pod górę, bo to elektryczny rower. Wejście tylko za pomocą domofonu. No to dobrze. A oto i Powiśle. Coś tam wpadło. Silk and Spicy na francuskiej. Jadę do tego. <laughs> Do Michała Snarskiego, ale nie, tam wracam z powrotem. No i dobra, nawet fajne. No to właśnie skarpa, o, w tym lesie się czai, w lesie, no. <laughs> W tych drzewach. A tu jest dół, to jest na dole skarpy. O, tym mostem zaraz pewnie będę jechał z powrotem.
A tu jest górna część skarpy i Nowy Świat, Krakowskie Przedmieście, a tam Stare Miasto na wprost. No i Wisła tu płynie po prawej, ale nie widać jej stąd. Oczywiście musiałem aż pod palmę podjechać, żeby zawrotkę zrobić, no bo gdzie tutaj nielegalnie? Chociaż o, w sumie byłby czas, no ale dobra, nie można po torach przejeżdżać rowerem. <laughs> Tu jest właśnie takie miejsce, że ciężko. No ale nie, dałoby się to zrobić na przypale. Ale ja jestem legalny, ja nie robię takich rzeczy. Dobra, to za chwilę mój debiut na Saskiej Kępie elektrykiem. Ale autko. Muszę uważać, fotoradary tu są. Muszę uważać, żeby prędkości nie przekroczyć. Właśnie, 50 Cent niebawem na Narodowym. A ten, tutaj odebrałem <laughs> Silk and Spicy. A patrzcie, mogli zrobić normalne słupki, nie? Takie nudne. To porobili takie fajne, że można rower przypiąć. O, i to jest pomysłowe, to jest dobre. Tutaj będzie 50 Cent. A Moniczka wczoraj mi powiedziała, że na studiach jak była, to z taką ekipą, tam koleżankami, kolegami, przeprowadzała wywiad z Ostrym, z OSTR. Co za wydarzenie. I oczywiście ten film przepadł. <laughs> Tak jak inne filmy z tamtych czasów, które też tam nakręcali. Ale z 1.8L też robili wywiad. Oj, to akurat nie za fajne. Właśnie, tam jeden widz pisze pod filmem, że jestem podobny do mojej mamy, bo faktycznie ja mam takiego widza, który znał moją mamę, gdy była młoda. Już zapomniałem, jaka to była historia, z jakich to lat, ale no gdzieś tam mogę znaleźć ten komentarz w historii. Ale faktycznie mam widza, który znał moją mamę. O, to chyba jeszcze zanim ja się urodziłem, oczywiście. Dobra, już wracam na prawidłową część, nie, prawidłową stronę Wisły. A poziom Wisły jest wysoki obecnie. Dosyć, tak? Zgadza się. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że lewą stroną pojechałem, może prawą trzeba było. A, co to za różnica? W lewo, w dobrą, w prawo, w tamkę, pod górę, a nie, nie pod górę, na dole skarpy. Proszę, jak miło, klient powiedział. Dziękuję, napiwek wliczony i faktycznie 9 zł. Super, chyba pan doktor, chyba do gabinetu zawiozłem jakiegoś. A to nie był kardiolog, bo tu... Nie wiem, może i kardiolog, bo tu coś napisane, że kardiolog tam przyjmuje. Ale to chyba nie, chyba nie. Dobra, co? Co mi wpadło? Od razu coś wpadło. Big Chef na Marszałkowskiej, na Młynarską. No i fajne, na wolę. Zdecydowanie wolę. I zaraz podjazd tamką pod górę, sama przyjemność. Dawniej Niezbyt. A rower tutaj zostawiłem, bo myślałem, że wejście jest z innej strony. Coraz więcej tych stojaków, naprawdę. Przy każdym bloku tu na Powiślu, znaczy przynajmniej przy trzech poprzednich, które mijałem, stoją stojaki. Także coraz więcej ich jest i bardzo dobrze, bo mi są potrzebne. Elegancko się podjeżdża. Ten rower się nazywa Cross Evado Hybrid, czyli hybrydowy. No w sumie racja, no bo i pedałować można, i silnikiem się wspierać. To jakby dwa napędy. Właśnie, jakby był sam elektryczny, to wtedy nie byłby hybrydowy. Wtedy byłby elektryczny dopiero w pełni. Ej, coś ciężko. <laughs> Nie, żartuję. Co tu w tym rowerku jest takie trochę inne niż pewnie w tym z silnikiem w kole, no to trzeba naciskać na pedały, bo jak się na przykład próbuje, o tak powoli obracać, to nie jest wtedy już, nie, silnik już wtedy nie napędza go. Trzeba naciskać, czuć, że dopiero jak się naciśnie, to on wtedy dopiero się włącza. Od samego obracania nic się nie dzieje. Poczekajcie, jeszcze sprawdzę, czy to prawda w ogóle, co wam tu opowiadam. Dobra, i teraz powoli obracam. Zgadza się, silnik wtedy w ogóle nie wspomaga, ale też w zasadzie to nie musi, no bo on wtedy chce zwolnić, znaczy reaguje na moje polecenie zwolnienia, <laughs> no to wiadomo, że przestaje wspomagać, o, skoro ja wolniej pedałuję. Logiczne, nie? Rozumicie? Kurde, tam jeden kebab, tu drugi kebab, tu trzeci kebab, a ja idę do czwartego. A tu kiedyś było kino Bajka, a teraz jest Teatr Kwadrat. O, podwójniak i to krótki dosyć. Do bloku obok i do bloku obok. To jest baru kuchnia na Radziwiu. Dobra, to w tamtym kierunku, proszę bardzo, z przyjemnością. A tu klient powiedział, żebym zostawił na recepcji i on za 10 minut dopiero przyjdzie i odbierze. To tak też uczyniłem. Dobra, teraz widzę, że ta apka ma taki błąd pewien, że jak się odbiera dwa zamówienia, klika się dwa kwadraciki, a on później znowu podsuwa jeszcze raz jedno z tych zamówień i jak się kliknie, to wtedy się zacina apka i trzeba ją zamknąć i otworzyć jeszcze raz. To tak samo miałem właśnie wtedy, co też był problem z odbiorem dwóch naraz. Okej, z Radziwia 7 na Radziwie 5 dostarczam, bliziutko, ale teraz 5 to jest... Dobra, oba te kruciaki dostarczone, ale to oczywiście trochę się czekało w tej kuchni. A teraz niestety alkohol, duży Ben, a nie lubię, znowu trzeba będzie datę sprawdzać urodzin klienta czy klientki, zaraz niech no sprawdzę. Czy to klient, klientka w dodatku, kurde. Dobra, dostarczony ten alkohol. To nigdy nie wiadomo, czy się ujdzie z życiem przy takiej dostawie. <laughs> A jak zamówi jakiś rozjuszony alkoholik, nie będzie mu można dać, bo nie wiem, datę jest, znaczy nie będzie miał dowodu osobistego przy sobie i zacznie bić. Nie no, takie rzeczy się, przynajmniej na moich dostawach nic takiego się nigdy nie działo. Żadnej, zero agresji ze strony klienta.
A teraz mi... Co to się w ogóle pojawiło na ekranie? Coś dziwnego. Już znikło. <laughs> Teraz mi się ta La Vegana trafiła, także uciekam z Woli do centrum ścisłego i w ogóle na Senatorską 2. Przy Starym Mieście mam dostawę. Kurde. To i na Pragę Północ mogę stamtąd wylecieć zaraz. A i dzisiaj rano pojechałem do tego Żarowa Mazowieckiego odebrać dowód rejestracyjny do skuterka elektrycznego. No i fajnie ten urzędomat tam tak zwany stoi sobie, podchodzi się, wpisuje się numer telefonu, numer, który się dostało SMS-em i się trzeba podpisać palcem jeszcze na ekranie. I tyle. Dlatego teraz w urzędzie zadają jeszcze jedno pytanie, czyli pytają się, czy pojazd będzie opuszczał kraj w najbliższym miesiącu. Bo jeżeli tak, no to nie mogą do urzędomatu wysłać tego dowodu rejestracyjnego, ponieważ muszą zabrać ten poprzedni, jeżeli się chce skorzystać z tej funkcji. No a jak zabiorą poprzedni, to za granicą nie będzie można jeździć tym skuterem na przykład. No ale tu się zmieniło. Zdegradowało się. <laughs> O, samochód tu jedzie. No tak, bo mieszkańcy mogą wjeżdżać. Teraz wam pokażę, jak wygląda ten plac. A nie, zaraz, ja tu mogę w ogóle jechać, czy nie? Nie bardzo. Pod prąd. Czuję się, jakbym jechał pod prąd. No i tak to... Aha, nic nie widać, dobra. Z tyłu tam degradują dalej. Dobra, ja jadę. O, straż miejska tutaj pozamykała kogoś. <laughs> Poparkowane auta. Nie, to pewnie specjalnie, bo one tam stoją. Są zabezpieczone. I zbliżam się już do celu powoli, do Starego Miasta. Już słychać grające akordeony. Senatorska 2 to chyba biurowiec, tak, do firmy. To ten taki budynek nowy, który udaje stary, ale tak słabo udaje w sumie. Ale dobra, jakoś tam się wpasował, powiedzmy. No i jesteśmy na placu zamkowym. Chyba zaraz będzie ta Praga, ja tak przewiduję. Za 50 minut koniec mojego dyżuru pierwszej części i zobaczymy, co się stanie. Dostarczony klient akurat wychodził, bo tutaj dokument trzeba było pokazać, a ja mam przy sobie jedynie apkę mObywatel, ja nie mam żadnych dokumentów, nie noszę papierowych. Już zacząłem się logować i akurat klient wyszedł. Dobra, jednak nie na Pragę jadę z tym ostatnim, tylko w stronę Ochoty. Uznałem, że Chmielną będzie najszybciej, ale to chyba nie był dobry pomysł, tu tyle ludzi. Chociaż nie, akurat w drugą stronę wszyscy idą, a tutaj tunel, o, tutaj tunel życia jest po prawej. Fajne. Poznańska 17. Cztero domofonów i wchodzi się po prostu i się idzie na górę i tyle. Tylko że tam jest ten, klinika jakaś, firmy tam są. I wpadło mi coś tam na Grzybowską. No, ile tam do końca? Pół godziny do przerwy.
Krążę tak ciągle między rejonami. Dobra, bo ja tu już siódmy dzień jeżdżę tym rowerem, a łańcucha nie nasmarowałem w ogóle jeszcze. Chyba to czuć już. Już opory stawi. I znowu ścisłe centrum, ale to w sumie lubię, tylko jakieś takie bardziej męczące mi się wydaje to centrum. A dzisiaj już nie jestem odwodniony przecież, nie? Jestem nawodniony. Za to ja nadal słabo jadam w tej pracy, to dopiero po pracy jak wracam, to jadam jakieś moniczkowe rarytasy. No ale tu ruch duży na tych ścieżkach. <laughs> Ledwo się ludzie mieszczą. Dobra, w prawo. Pierwszy raz to sushi odbierałem. Sushi mi tutaj przy Pereca 11. No i Grzybowska 61. 17 minut do końca, także na ochotę jeszcze jadę jednak na przerwę. Kolejna przerwa za mną, tym razem trwała jakieś 20 minut. Ciasta zjadłem. Coraz mniej tego ciasta. Mam nadzieję, że Moniczka zrobi mi kolejne, gdy już zeżrę całe. Nie no dobra, sam umiem robić. Tylko ja ostatnio nie mam czasu na nic, no. Pracuję i pracuję. A, kebab mi wpadł, jadę. A hura, kebab gdzieś tam, gdzieś tam. Tutaj mam dostawę do tego osiedla, takiego troszkę pokręconego przy Radarowej. No, tam klatki są tak poukrywane trochę, trzeba kojarzyć. Zaraz, jaki to numer? Nie, 17, to nie tutaj, trochę dalej. Za tymi budynkami. Fajnie, 6 zł na piwko, czyli razem już 18. I coś mi tutaj wpadło. Ach, jak to słabo działa. Resto Raków. Było coś takiego? Odbierałem chociaż raz? Nie wiem. Dostawa na Włodarzewską. Okej, okej. Czyli co, tutaj Bartosz pisał dzisiaj w komentarzu, że mostek to kupił w Decathlonie. No to ja chyba wiem już, dlaczego on tak skrzypi. I to też w Decathlonie i to też w Decathlonie widać napis Triban. No ale to taki gub zwykły. O kurde, Raszyn mi wpadł. Znaczy McDonald's Łopuszańska i całe Okęcie mijam, jeszcze trasy mijam. Przyjeżdżam pod trasą, jadę gdzieś w prawo. Normalnie do Raszyna, patrzcie, Raszyn. No, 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 to pierwszego dnia pracy w Pyszne tam. Zasłynąłem tym, że z Marek do Raszyna jechałem w deszczu. No i widzicie, ktoś może powiedzieć, że będzie lepiej od 1 września, bo takie dalekie to będą lepiej liczone, sprawiedliwiej. No bo jak tam się wyleci do tego Raszyna, no to też później będzie się długo jechać do restauracji i to też będzie policzone. No ale co z tego, że jedna będzie dobrze policzona? Tu chodzi o całość, tylko należy liczyć ogółem. Jeżeli ogółem wychodzi gorzej, to będzie gorzej. Mogłoby się wydawać, że daleko mam do tego Raszyna, ale gdzie tam? 4 kilometry tylko. To nie tak daleko jednak. Ale się długo jedzie koło tego lotniska. Jadę, jadę i cały czas jest. Dostarczyłem, a tu patrzcie, huśtawka. Opona. <laughs> Kawał metalu, sznur. Niezłe. A tu co, taka lina co, do spinania się ta druga, czy co?
No i jestem przy trasie, którą się jedzie do tunelu pod Ursynowem. Tam w tamtą stronę to do Babic, do <clears throat> Bemowo. A tam w stronę Puław na przykład, do Lublina, do Siedlec, do Terespolu. Terespolu czy Terespola? No i co, tutaj mi nic nie wpadnie chyba. Okęcie! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ja jadę na górkę, chociaż nic nie wpada, mógłbym pojechać sobie na górkę koło Okęcia i oglądać samoloty. Ale wiecie, ja tu chcę 400 dostaw w miesiącu zrobić chyba. To muszę trochę jednak coś tam wozić, a nie siedzieć sobie na górce. A to i tak nic nie wpada na razie. No tak, co innego mogło tutaj wpaść. Oczywiście, że Łopuszańska, McDonald's na ochotę. To i dobrze nawet. Może to tak jest, że jak się wyleci do tego, do Raszyna albo tam do Izabelina, do Lasek, tam koło mnie, to się tam nie dostanie zamówienia, bo oni jak wtedy musieliby płacić za dojazd do restauracji, to nic nie wpadnie może. Dopiero jak się bliżej podjedzie, nie wiem. Ale tutaj to jest jak nie w Warszawie w ogóle, to jest jakby w innym mieście się było. No ale to cały czas Okęcie po prawej stronie. Nie no, ja tam miałem co jechać szybko, bo to dopiero za 10 minut planowy odbiór tego McDonalda. A to przecież jeszcze pewnie dłużej się przeciągnie. Ale szybko się chłodno zrobiło, aż czuję, że muszę założyć bieliznę termoaktywną zaraz. To już tylko tutaj dostarczę i nakładam. No, klientka miała numer mieszkania w taki sposób zorganizowany na drzwiach, że zwykła kartka z zeszytu w kratkę wycięta, tam długopisem napisany numer i już, i przyklejone taśmą bezbarwną. Można, można, kurde. Każdy tak powinien mieć, a nie jakieś gołe drzwi bez numeru. Kurde, chyba my też mamy gołe drzwi bez numeru. A no tak, racja. No i koniec dnia taki sam jak wczoraj, jak po złości dostałem. No zobaczcie. Z Ochoty do centrum, Tajwok Puławska i jeszcze bardziej do centrum. Przecież to jest szaleństwo na piękną chyba. Nie, nie na piękną, na tą, tam gdzie Sejm jest, jak to się nazywa. Przy jakiej jest Sejm? No tam, nie no, przecież tak daleko. Mam to dostarczyć na 19:55. 5 minut przed końcem. I aż stamtąd wracać. To samo co wczoraj. A nawet jeszcze gorzej. No tak, i to jeszcze jest ta odbiór z galerii tej przy placu Unii Lubelskiej. Jak ta galeryjka się nazywa? Chyba po prostu Plac Unii. Plac Unii 2 czy coś takiego. Co ja tu w ogóle robię o tej porze? Zaraz, tu gdzieś windy były. Czy ja dobrze pamiętam? Tu? Nie, dalej? No i nie znajdę, teraz będę naokoło leciał. O, tam windy, przecież jest napis. Windy lifts, bo inaczej to trzeba lecieć tam gdzieś do schodów. Nie chce mi się. Ja tutaj tak dawno temu odbierałem. Co ja tutaj robię w ogóle? O, winda jest. Proszę mi tu na -1.
Patrzcie, fajne, nie? O! Na miniaturkę dobre. Dobra, w sumie to gotowe było. Nie ma co narzekać. Ładnie tu jest. Mamy nadal lato, jest ciepło, mam rower elektryczny, deszcz nie pada, ale co będzie, jak w zimę takie dostanę na rowerze? Nic nie będzie, będę jechał. <laughs> Co ja robię na Alejach Ujazdowskich? No, zaraz słońce zachodzi, ciemno będzie, lampek nie wziąłem. Chociaż dostałem razem z rowerem fajne lampki, ale zdjąłem, żeby nie ukradli. Dostarczone do fajnej starej kamienicy na ulicy Wiejskiej. Bo Sejm jest przecież na Wiejskiej, już sobie przypomniałem. Ech, też drzwi. I to koniec na dzisiaj. Jadę na Ochotę, wracam tam, skąd przybyłem. No i co, dzisiaj też 7,5 godziny, ale tylko 17 dostaw, bo dzisiaj tak wolniej szło. Były pewne przestoje. W sumie stówkę już przekroczyłem, mam 108 dostaw zrobionych, a dzisiaj było 18 zł napiwków. Koniec, wracam do domciu, do Moniczki.